Serdecznie witam w Zespole Szkół w Czudcu. Młodzież w naszej szkole uczy się w trzech typach: liceum ogólnokształcącym, technikum i zasadniczej szkole zawodowej. Nasza szkoła usytuowana jest przy trasie komunikacyjnej Rzeszów-Strzyżów i położona jest w malowniczym podworskim parku z bardzo różnorodną roślinnością. Nauka odbywa się w dwóch budynkach, które w ostatnich latach przeszły gruntowny remont, dzięki czemu szkoła wygląda estetycznie, jest placówką nowoczesną, spełniającą europejskie standardy. Zespół Szkół w Czudcu jest szkołą bezpieczną, podkreślającą podmiotowość ucznia i starającą się dostrzegać zainteresowania i potrzeby swoich wychowanków. Szkolne korytarze, na których umieszczone są fotogazetki, są dowodem o aktywności naszych uczniów i nauczycieli. Najbardziej aktywni i zdolni uczniowie są nagradzani stypendium Prezesa Rady Ministrów, stypendium Przedsławczyka, które jest ufundowane przez Zarząd Powiatu Strzyżowskiego. Któż lepiej opowie o szkole, jak nie sami uczniowie? Zatem oddaję im głos.
Witam, nazywam się Aneta Jarosz, jestem uczennicą trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Czudcu. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po zespole szkół w Czudcu.
Teraz udajemy się na lekcję otwartą, którą prowadzi pani magister Justyna Trzeciak, do klasopracowni religijnej. Gośćmi tej lekcji są uczniowie klasy trzeciej A Gimnazjum Publicznego w Czudcu. Lekcja ta jest bardzo ważna, ponieważ upamiętnia 72. rocznicę zbrodni katyńskiej.
Zakopywano zwłoki w pobliskim lesie w Charkowie. Dokonano mordu na około 22 tysiącach tak naprawdę niewinnych ludzi.
Teraz uczestnicy lekcji otwartej historycznej złożą kwiaty pod symbolicznym dębem katyńskim.
Ich majętnością było tylko życie. Ich winą polskość. Ich karą cierpienie. Ich katem system nieludzki. Wzywam was do apelu. Was, żołnierzy, wzywam Korpusu Ochrony Pogranicza, rozstrzeliwanych na miejscu przez wkraczające oddziały Armii Czerwonej. Was wołam, 250 tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego, jeńców przymuszonych do katorżniczej pracy, za którą nie dano wam ani zapłaty, ani pożywienia.
Zapraszam Was teraz do klasopracowni informatycznej, której opiekunem jest magister Krzysztof Zandecki, na lekcję informatyki. W klasopracowni informatycznej znajduje się 14 stanowisk komputerowych. W sali tej kształcimy swoje umiejętności z zakresu informatyki. Znajdujemy się teraz w klasopracowni matematycznej, której opiekunem jest pani Małgorzata Baran. Klasa ta wyposażona jest w tablicę interaktywną, która pomaga nam rozszerzać swoją wiedzę w zakresie matematyki.
Materiał tego, tutaj zmienia jego położenie względem czego? Osi OX, tak? To on się zmienia. Paweł zmieniał jaki współczynnik? Współczynnik A, tak? Współczynnik kierunkowy.
Znajdujemy się w klasopracowni języka niemieckiego, której opiekunem jest pani magister Ewa Birbach-Zandecka. W tej sali prowadzone są lekcje języka niemieckiego i angielskiego. Sala wyposażona jest w sprzęt, który pomaga nam w kształceniu swoich umiejętności. Nauka języków obcych jest bardzo potrzebna, nie tylko w życiu codziennym. Nasi uczniowie odbywają praktyki zagraniczne w Niemczech. A teraz znajdujemy się w klasopracowni przyrodniczej, której opiekunem jest pani Marta Pytko. Klasopracownia wyposażona jest w tablicę interaktywną, rzutnik, stanowisko komputerowe oraz niezbędny sprzęt biologiczny. W tej sali poznajemy tajniki przyrody oraz człowieka.
Również tutaj prowadzone są konsultacje dla maturzystów przygotowujących się do egzaminów maturalnych. Zapraszam Was teraz do budynku B, w którym czekają na nas kolejne ciekawe miejsca naszej szkoły. Znajdujemy się teraz w bibliotece szkolnej. Mieści się tutaj ponad 13 tysięcy woluminów oraz księgozbiór podręczny. W tym miejscu powstają scenariusze akademii szkolnych i pomysły konkursów językowych. Opiekunem biblioteki szkolnej jest pani magister Lidia Bytnar. Obok biblioteki znajduje się pracownia multimedialna, w której właśnie jesteśmy. Wyposażona jest ona w 4 stanowiska komputerowe oraz sprzęt wielofunkcyjny. W tej pracowni uczniowie rozwiązują swoje zadania, tworzą referaty oraz organizują samodzielne zajęcia. Znajdujemy się teraz w siłowni szkolnej. Jest ona wyposażona w nowoczesny sprzęt sportowy. Na tej siłowni odbywają się zajęcia WF-u oraz dodatkowe zajęcia pozalekcyjne.
Nazywam się Edyta Kołcz, jestem uczennicą klasy czwartej Technikum Żywienia i Gospodarstwa Domowego. Dziś chciałabym Wam przedstawić nasze klasopracownie zawodowe. Zapraszam do pierwszej z nich. Tutaj mamy klasopracownię technologii gastronomicznej, w której najczęściej oglądamy prezentacje przygotowane przez uczniów na temat kuchni regionalnej, światowej, krajowej. Uczymy się prawidłowej obsługi konsumenta, dekorowania stołów na różne okoliczności lub ćwiczeń składania serwetek. Tutaj również zostaliśmy przygotowani do praktyk zagranicznych pod kierunkiem nauczycieli, pod koniec których otrzymaliśmy certyfikaty oraz europasy. Pracownia ta, jak widać, składa się z 5 dobrze wyposażonych stanowisk, na których często wykonujemy różne potrawy, desery, napoje. Dziś uczniowie przygotowali wspaniałe ciasta. Chciałabym dodać, że co roku w naszej szkole są organizowane kursy kelnersko-barmańskie. Trwają one 2 tygodnie, po czym dostajemy dyplomy ukończenia kursu. Bardzo serdecznie zapraszam Was do naszej szkoły. Dziękuję.
Witam, nazywam się Dominik Buda. Jestem uczniem klasy czwartej Technikum Budownictwa w Zespole Szkół w Czudcu. Zapraszam Was do sali, w której odbywają się zajęcia praktyczne z zakresu budownictwa. W tej pracowni nasi młodsi koledzy ćwiczą swoje umiejętności w dziedzinie szpachlowania, tynkowania, murowania, układania płytek.
Za mną znajduje się nasza szkolna certyfikowana strzelnica. Tutaj odbywają się zawody strzeleckie, m.in. zawody policjantów oraz ćwiczenia strzeleckie w ramach edukacji dla bezpieczeństwa organizowane dla uczniów klas trzecich gimnazjum z powiatu strzyżowskiego.
Witam Was, dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach doskonalimy sobie w dalszym ciągu pozycję strzelecką, sylwetkę, ułożenie w sylwetce.
Znajdujemy się teraz w naszej szkolnej sali gimnastycznej. Oprócz zajęć z wychowania fizycznego odbywają się tutaj również zajęcia pozalekcyjne, między innymi treningi piłki siatkowej oraz zajęcia taneczne organizowane w ramach mini przedsiębiorstwa. Na zajęciach tych uczymy się tańców standardowych latynoamerykańskich i towarzyskich.